Kolejna fajna inwestycja za nami. Wszystkie podłogówki są już gotowe, wszystkie instalacje na budynku zostały rozłożone. W tej chwili instalacja jest pod ciśnieniem, próby szczelności gotowe, tak więc można wchodzić i wylewać. Tu mamy ciekawostkę. Pod schodami będzie miejsce na odkurzacz sprzątający, czyli robot typu Roomba będzie miał stację dokującą tutaj bezpośrednio z wyciągiem zanieczyszczeń do odkurzacza centralnego, czyli to jest właśnie połączenie systemu odkurzacza centralnego z robotami sprzątającymi. Pojawiają się już na rynku stacje dokujące, do których można podłączyć odkurzacz centralny. Wtedy taki robot jest bezobsługowy. Za każdym razem jak zjeżdża do stacji, żeby się naładować, podładować baterię, opróżniany jest zbiornik za pomocą odkurzacza centralnego. Bardzo fajna rzecz i tutaj takie właśnie stacja będzie schowana. Wyjeżdżał będzie przez tunel w ścianie. Niewykluczone, że będzie uruchamiane drzwiczki automatycznie, czyli panel e, ścienny będzie podnosił się do góry wraz z listwą wykończeniową, tak więc w momencie, kiedy robot nie będzie sprzątał, ściana będzie normalnie zamykana. W momencie, kiedy robot dostanie sygnał do sprzątania, będzie się otwierał tunel i robot będzie wyjeżdżał na część salonową i odkurzał cały parter.